Witam serdecznie na pomeczowej konferencji prasowej internautów, kibiców. Jesteśmy po meczu Tomasovii z Karpatami Krosno. Jak wiemy, pełen emocji, bramek, czyli tego, co kibice lubią najbardziej. Mecz zakończył się podziałem punktów 3-3. Proszę o opinie pomeczowe trenerów. Najpierw trener gości, proszę pan Szymon Szydełko, panie trenerze.
No może ja zacznę od tego, że na początku chciałem pogratulować trenerowi przygotowania drużyny i tego, jak Tomasovia gra na wiosnę, bo zarówno my i Tomasovia to chyba jesteśmy na wiosnę takimi drużynami, które tutaj przyciągają kibiców na trybuny. No mam nadzieję, że będzie takich meczy coraz więcej. Także sam mecz dzisiaj nie zawiódł. Spotkały się dwie drużyny, które próbują grać w piłkę, próbują się utrzymywać przy piłce, stwarzają sobie sytuacje bramkowe, grają ładnie dla oka i mam nadzieję, że te nasze dwie drużyny dodadzą jeszcze kolorytu całej tej lidze i zaczniemy przyciągać coraz więcej ludzi na trybuny. Także to jest taka bardzo optymistyczna rzecz. Wracając już do meczu, to no zagraliśmy tutaj mecz bez Łukasza Zycha, troszkę żeśmy się obawiali o tą defensywę. No takie dwie bramki praktycznie strzeliliśmy sobie sami, bo i samobójcza bramka najpierw po takim troszkę nieprzemyślanym faulu, wcześniej rzut karny, też niepotrzebnie żeśmy trzymali przeciwnika w polu karnym, także straciliśmy takie bramki, które tak naprawdę mogliśmy ich jakiś tak, zachowując troszkę zimnej krwi, mogliśmy ich uniknąć. Mecz ogólnie był bardzo ładny, także uważam, że jesteśmy tu bardzo zadowoleni z tego punktu na wyjeździe z takiego trudnego terenu.
Dziękuję bardzo. Trener gospodarzy, pan Tomasz Orłowski, panie trenerze.
Tradycyjnie dostarczyliśmy <clears throat> bardzo dużo emocji naszym kibicom. No szkoda tylko, że to pożegnanie sezonu, tej rundy i w ogóle sezonu, który uważam, że był naprawdę dobry w naszym wykonaniu, nie zakończyło się zwycięstwem. Karpaty, no to wiosną jeden z najlepszych zdecydowanie zespołów, ja o tym dobrze wiedziałem. Wiedziałem również, jak grają. Staraliśmy się wyeliminować ich najmocniejsze punkty. W przebiegu gry mecz był bardzo otwarty, atak za atak, dużo fajnych akcji, dużo strzałów, no 6 bramek.
Obie ofensywne drużyny.
No niestety, no dzisiaj no, ten błędy Łukasza Bartoszyka naszego, no jeden z najmocniejszych punktów, nie ulega wątpliwości, naszego zespołu, który nieraz uratował mu punkty, no dzisiaj zawiódł. No zdarzają się takie mecze. Myśmy gonili wynik, prowadziliśmy, no wydawało się, że już nic nam Karpaty nie zrobią, a tu taki prezent chyba na Dzień Dziecka dzisiaj rozdawał Łukasz prezenty. Ale taka jest piłka, że trzeba grać do końca, trzeba grać skoncentrowanym.
No jeszcze raz mówię, bardzo ładne widowisko. Drużyny wytrzymały do końca, duże tempo spotkania, grały w piłkę. Myślę, że to mogło się podobać. No, dla nas najgorszy chyba w tym wszystkim był wynik. No ale cóż, trzeba wyciągać wnioski i po prostu takie mecze w tyłach, żeby nam się jak najmniej zdarzały. Jest to pierwszy mecz w tej rundzie, że straciliśmy 3 bramki w jednym meczu. Do tej pory no, wyglądało to naprawdę bardzo solidnie. No i tak podsumując, bo ja bym przy okazji, bo to ostatnie nasze spotkanie w tej rundzie, to chciałbym podziękować moim zawodnikom za nie tylko ten dzisiejszy mecz, ale również za cały sezon, gdzie patrząc na nasz skład personalny, na nasze odmłodzenie zespołu, gdzie grywają 16-17-latkowie w pierwszym składzie, juniorzy, no to myślę, że nie zawiedliśmy naszych kibiców, bo i miejsce dosyć wysokie, nikt się tego chyba nie spodziewał. Ładne widowiska u nas w Tomaszowie, mecze do ostatniej minuty, trzymające w napięciu. I o to chyba chodzi właśnie w piłce, żeby tak te mecze wyglądały. Nawet przy wyniku 3-3 kibice wychodzą zadowoleni. Troszkę, wiadomo, brakuje, że nie wygrał zespół swój, ale na pewno po to się przychodzi, żeby zobaczyć emocje, żeby zobaczyć bramki, ładne akcje. No i ten mecz dzisiaj na pewno dostarczy nam tego.
Dziękuję bardzo. Jakieś pytania? Proszę.
Ja mam do trenera gości. Panie trenerze, sezon dobiega końca. Czy jest pan zadowolony z dorobku Karpat Krosno w tym sezonie pod pana wodzą?
No i także z jesieni tam na pewno jest po jesieni dość duży niedosyt, bo tak samo mieliśmy niezły zespół kadrowo. Nie do końca nam się to tam układało, szczególnie jakieś tam mieliśmy swoje problemy wewnętrzne, wewnątrz drużynowe. No i z tej jesieni nie do końca jesteśmy zadowoleni, mogliśmy zdobyć kilka oczek więcej. No a z wiosny no to jesteśmy bardzo zadowoleni i będziemy robili wszystko, żeby to tak wyglądało w dalszym stopniu w następnym sezonie. Także tak pół na pół. Odpowiadając już na pana pytanie, no wiadomo, każdy zawsze jest jakiś niedosyt, zawsze trener chce trochę więcej, no ale po tym jak na którym miejscu byliśmy, w którym miejscu po jesieni, na pewno patrząc na tą wiosnę, to jestem optymistą i jestem zadowolony.
No, wyprzedzając trochę fakty, czy rozmawialiście już w klubie o przyszłym sezonie, bo wśród dziennikarzy chodzą głosy, że w przyszłym sezonie będziecie chcieli zaatakować drugą ligę.
Nie, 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 nie ma takiej, nie ma po prostu na to na chwilę obecną środków i wydaje mi się, że będziemy chcieli dalej w jakimś tam stopniu punktować i I grać ładnie dla publiczności. Ale jeżeli chodzi o awans do wyższej ligi, po prostu no, mało kogo na to stać w dzisiejszych czasach, bo są bardzo duże koszty, bardzo duże wyjazdy, same rejestracje są bardzo drogie, więc no, na pewno na chwilę obecną, jeszcze nie rozmawialiśmy, ale na chwilę obecną mogę powiedzieć, że nie ma takich planów dalekosiężnych aż.
Do trenera gospodarzy. Panie trenerze, przed nami jeszcze mecz derbowy z Hetmanem. Jak wiadomo, derby rządzą się swoimi prawami. To nie będzie łatwy mecz dla pańskiego zespołu zapewne.
No, nie ma łatwych meczy w tej lidze, tym bardziej, że Hetman będzie miał nóż na gardle i z tego, co się zrobiło w tej chwili w tabeli po ich porażce wczorajszej, no będzie musiał z nami wygrać, żeby być najlepszą lubelską drużyną na spadkowym miejscu, tak? Bo to tak brzmi, żeby mieć szansę utrzymania. W tej chwili ma tylko punkt nad Podlasiem. Wiadomo, że derby to są derby i nawet nie patrząc na miejsca, czy to oni są my na pierwszym, a oni na 14, to czy tam na 15, to i zawsze będzie jakiś tam posmak tego wszystkiego. I na pewno ładnego meczu, znaczy na pewno łatwego meczu się nie spodziewam, ale czy któryś mecz był w tej rundzie łatwy przy, tak jak mówię, jeszcze raz podkreślam, naszej kadrze nie za szerokiej, odmłodzonej totalnie. Każdy mecz wymaga dobrego przygotowania mentalnego, taktycznego. Wiadomo, że oni będą musieli, a my tylko możemy chcieć osiągnąć wyniki. Na pewno będziemy grać o jak najlepszy rezultat. Na ten temat tego nie szukałbym jakichś podtekstów, no bo tak naprawdę to w środę jest jeszcze kolejka, gdzie my pauzujemy i tam się pewne rzeczy, kwestie wyjaśnią i wtedy dopiero jadąc w sobotę będziemy wiedzieli, z jakiej pozycji kto gra. I dlatego no tak między innymi żałujemy, że dzisiaj te punkty nam troszkę, tak można powiedzieć, że uciekły, bo to zwycięstwo, no, gdyby tak było, to by nam zagwarantowało bardzo wysokie miejsce w tabeli, którego się nikt nawet nie spodziewał, bo wszyscy obawiali się, czy my się utrzymamy, a tu się okazuje, że jesteśmy w czubie i gdybyśmy nie nasze remisy na własnym boiskiem, to nie chcę mówić i myśleć, co by się mogło wydarzyć, ale to by było na pewno na bardzo, bardzo, powiedzmy, eksponowane miejsce, jak na to, co w tej chwili, na co na stadii, co posiadamy kadrowo, jak i również finansowo, bo Szymon bardzo dobrze powiedział, że ja twierdzę, że niedługo w drugiej lidze będą grały nie te zespoły, które Mają dobre drużyny, tylko te, które mają pieniądze, bo do tego powoli dojdzie, przy tych kosztach, które są, to powoli te kluby zaczną bankrutować, nie płacić zawodnikom i tak dalej.
No jeszcze musi mieć
No jeszcze teraz, gdy będzie już jedna ta, tak, to już w ogóle, no.
na uwadze całą reformę, to już w ogóle kolejne dwa sezony to chyba
No i przy okazji ja bym jeszcze taką jedną rzecz chciał powiedzieć o Karpatach może i pochwalić Szymona za to, bo ja obserwuję ich, wiadomo, oni biorą mecze przed nami, tam w miarę tam bywam na ich meczach, czy ewentualnie oglądam tam urywki.
utrzymanie w trzeciej lidze będzie graniczyło z cudem wręcz.
Jest to jedyny zespół, który gra we włoskim stylu w naszej lidze. Szymon odważnie to wprowadził na trzech obrońców, na dwóch bocznych pomocników, którzy kiedyś byli obrońcami, ale grają ofensywnie, dwóch napastników. Większość drużyn ustawia się troszkę inaczej. I powiem szczerze, że Szymon wykazał się dużą odwagą, tak zostawiając i tak grając. I myślę, że to jest jeden z czynników, że ten zespół osiągnął tak dobre wyniki na wiosnę, bo nie każdy chyba wyczuł, jak oni grają. Trzeba było dobrze, dobrze tam ich rozpracować, powiedzmy, i odpowiednią taktykę pod to ich granie ustawić. Przez to strzelają dużo bramek i osiągają tak dobre rezultaty. I trzeba, mówię, tylko przyklasnąć, że jest jakaś taka odwaga innowacji Szymona z młodym zespołem i brawo im za to.
Na koniec pytanie z innej półki. Nie jest tajemnicą, że wraz z końcem sezonu kończy się panu umowa. Kibice nie wyobrażają sobie tego, żeby kto inny prowadził drużynę w przyszłym sezonie. Czy były już rozmowy w sprawie przedłużenia tej umowy?
To znaczy kontrakt jeszcze nie został podpisany. Mam nadzieję, że w tym tygodniu się wszystko wyjaśni. Jesteśmy po jakiś tam... Pan prezes stwierdził, że chce ze mną przedłużyć rozmowę. Ja wyrażam jakby zgodę na to. Mówię chyba, że zadzwoni Barcelona, ale on już wzięła trenera, <laughs> także oczywiście śmiejemy się. No prawdopodobnie, znaczy więcej niż prawdopodobnie zostanę w Tomaszowie na następny sezon.
Dziękujemy bardzo. Dziękuję.
Dzięki.